No wjebał się. Dzień dobry, dzień dobry. Już, już zgaszę. Mam nadzieję, że mnie słyszycie. Dzień dobry, dzień dobry. Dzień dobry, moi mili. Mam nadzieję, że mnie słyszycie. Odbiór. Dzisiaj mamy jakieś problemy techniczne. Teoretycznie oczywiście. Dwie osoby są. Dzień dobry. Cztery. Dzień dobry. Mam nadzieję, że mnie słyszycie. Czy ktoś mnie słyszy? Chciałbym o jakieś informacje dostać od was, moi mili. Czy mnie słyszycie? Dzień dobry, dzień dobry. Jest ładna pogoda. Do 15 było tak umiarkowanie u nas. Teraz się tak całkiem nieźle zrobiło. Dzień dobry. Słabo, słabo. Dzień dobry. Trzy osoby. Dzień dobry. Dzień dobry. Znaczy piękna, fajna pogoda. Troszkę wietrznie jest, słuchajcie. Mam nadzieję, że u was jest troszkę lepiej. Bożena Filipiak. Cześć, cześć, Bożenka. Co tam słychać w wielkim świecie? Opowiadaj. Dziś, jutro jest środa i ostatni dzień pracy. O czym ten live? No, możemy sobie porozmawiać tak po prostu. Luźno. O wszystkim tak naprawdę. Bożeno. Jestem z Koszalina, a ty?
A czyli jesteś pierwszy raz tutaj? Łapka, subskrypcja i dzwoneczek. Czekajcie, bo chyba ten kamera, tak. Stargard Gdański? Nie, Szczeciński, przepraszam. O, to blisko, to blisko Koszalina. Cieszę się niezmiernie. Siema, cześć Igor. Okraini. Okraini. Igora Okraini jeszcze dzisiaj jeszcze nie widziałem. Co robicie? Rozmawiamy, dyskutujemy, witamy się ze sobą kulturalnie. Mówimy dzień dobry, bo chyba rzeczywiście jest dobry. Jutro środa. I mamy weekend. Szczeciński Stargard. No, zgadza się, zgadza się, masz rację. Ja kiedyś mieszkałem koło Starogardu Gdańskiego, ale to troszkę w inną stronę jest. Nie boisz się powiedzieć. Znaczy, czytam to, co piszecie, tylko i wyłącznie wtedy, kiedy stoję, wiecie? Bo to jest troszkę tak, masz rację, jest to troszkę niebezpieczne. Właśnie się zgapiłem i zapomniałem wjechać na rondo. Może mi się uda wjechać bezkolizyjnie. Dzień dobry, witam. O, 24 osoby. Wow, to nieźle, nieźle, ale mam wynik tak szybko, tyle osób. No, witam was bardzo serdecznie. Łapka, subskrypcja i dzwoneczek, moi mili. Hejo, siema, o. Ma mi, no. Cześć, cześć, cześć. Gdzie jest? Jadę po moje dzieci standardowo. Z pracy jadę po moje dzieci do szkoły. Taka rola rodzica, słuchajcie. Pewnie też macie dzieci. Na co pewno myślę, że niełatwo ci. Czekajcie. Na co pewno myślisz? Łatwo ci dadzą. Wiecie co? Chyba nie bardzo zrozumiałem. Dzień dobry. Tokat. Siema. Drogi kolego, zwrot mordo jest tutaj nie na miejscu, jeżeli już. Możesz się do mnie odezwać. Sebastian, gdzie pracujesz na przykład? Super. Ja ci chętnie powiem, ale zwrot mordo to jest traktowanie bez szacunku. Drogi kolego, nie zgadzam się na coś takiego, żebyś tutaj odstawiał i o, 5,89 benzyna idzie w dół, a diesel na 5,99 a propos. Jesteśmy tutaj i rozmawiamy ze sobą z szacunkiem, a nie używamy zwrotów mordo, jakichś tam przekleństw, bo to jest całkowicie nie na miejscu. Siema.
Następny ktoś, kto nie zna się na normalnej rozmowie na kulturze. Siema. Dzień dobry, dzień dobry. Widzę, że niektórzy z was dzisiaj mają albo muchy w nosie, albo nie potrafią się kulturalnie odezwać. A jeżeli ktoś się nie potrafi kulturalnie odezwać, no to przykre to jest, słuchajcie, że ani rodzice, ani... Siema, cześć, cześć, cześć. O, następny. Julek, no, Julka też tutaj banujemy. Spoko, mam czas. Następny. Słuchajcie, nie używajcie takich zwrotów, gdy nie chcecie, żeby tak do was się ktoś odzywał, tak? No, moi mili. Bo widzę, że niektórzy nie potraficie, albo was rodzice nie nauczyli, albo sami byście chcieli, żeby ktoś tak się do was odzywał. Myślę, że... O, dobra, dobra, udało mi się. I nie używamy wyrazów. No to skoro, drogi kolego, tak uważasz, to proszę bardzo, ale ja sobie tego nie życzę. Dziękuję. Jak chcecie, muszę was tutaj... No, dzień dobry. Katarzyna, tak, a nic na ten temat nie wiem, ja nie mogę. Siema. Siema, siema, Dominik. O, Dominika już widziałem, Kuba. Telefon stawie jest przecież w statywie. No, a rączki mam tutaj, młodzież. Widzę, że chyba przyszliście tutaj nie w tym celu, w którym się codziennie z wami spotykam. Może po prostu nie macie potrzeby porozmawiania normalnie, przywitania się z kimś normalnie, kulturalnie. No ale rozumiem, no jeden lubi, jak się na niego pluje i się wyzywa, inny lubi, jak się do niego podchodzi jak do człowieka, tak?
Jeżeli ma się telefon w ręku, drogi moi mili, to się nie prowadzi, a jeżeli się prowadzi, to trzeba mieć telefon zawieszony. Jeżeli już. No. A wy tak a propos widzicie obraz jakby odwrócony. Siema, siema, cześć, cześć, cześć. O. Dzisiaj tak zbyt szybko, zbyt dobrze, zbyt płynnie idzie ruch w Koszalinie, więc nie bardzo mogę czytać, ale bardzo chętnie się z wami przywitam i poproszę was o łapkę, subskrypcję i dzwoneczek, jeżeli oczywiście chcecie. Jeżeli chcecie normalnie, kulturalnie porozmawiać, ja bardzo chętnie. A jeżeli chcecie wyrażać swoją opinię w formie przekleństw, wyzwisk, no to źle trafiliście, bo tutaj się tak nie da. Zrozumiano? Peter. Petero, przepraszam. Cześć, cześć, cześć. Ło, 70 osób. DJ Ven. Andrzej. Właśnie dzisiaj ktoś mi powiedział, ktoś mi wysłał na komunikatorze, że jestem podobny do tego DJ-a. Wydaje mi się, że chyba jestem, nie? <laughs> Nie pamiętasz mnie? Hubert, pamiętam, pamiętam Huberta, tylko nie pamiętam, czy to był akurat ten Hubert. Naprawdę bardzo dużo was jest i z czego się niezmiernie cieszę, ale naprawdę mam moje gigabajty tutaj w głowie nie do końca mieszczą was wszystkich, wasze wszystkie niki i ciężko mi jest, słuchajcie, wszystkich was zapamiętać, ale są osoby, które naprawdę wbiły mi się w pamięć i które bardzo często, z którymi się bardzo często, dzień dobry, chciałbym zapytać, gdzie pan jedzie. Jadę po moje dzieci do szkoły. Dałem ci suba, lajka, dziękuję. Zdałam tematykę, kartę rowerową. Teoretycznie. Wow! I bardzo fajnie, cieszę się. Pamiętajcie, na rower to tak naprawdę też powinniśmy znać przepisy ruchu drogowego, żeby wiedzieć, czy nie jedziemy pod prąd, punkt pierwszy, czy nie spowodujemy żadnego wypadku. Dziękuję, ja też was lubię bardzo. O, na żółtym. To tak często jest, słuchajcie, z tymi światełkami, że nie zawsze człowiek przejedzie na takim krwistym zielonym. Oczywiście, że chodzę znaczy jeżdżę do pracy, bo niestety, znaczy mogę chodzić, ale jakbym szedł pieszo, no to by mi troszkę to długo zajmowało i bardzo dużo czasu bym tracił na to. A, łapka, subskrypcja, dzwoneczek, jeżeli oczywiście chcecie.
Zapraszam Was w ogóle do oglądania moich live'ów, do oglądania moich shortów, do komentowania. Każdy komentarz, zaznaczam komentarz, który jest napisany bez przekleństw, bez wulgaryzmów, jest komentarzem bardzo cennym dla mnie, naprawdę. I bardzo się cieszę. Bardzo się cieszę, jeżeli ktoś się do mnie odezwie, napisze coś, może da jakąś opinię na temat, jak to wygląda, czy co powinienem zmienić w swoich live'ach, czy powinienem, nie wiem, jaką tematykę shortów zrobić. Chyba ktoś mi ostatnio napisał, że jestem jego najlepszym youtuberem, ale od tyłu, że w sensie tym najgorszym, nie? Łapka, ja mam teraz, a pan teraz właśnie nie prowadzę i teraz mogę sobie poczytać. O, wcześniej nie mogłem czytać, tylko i wyłącznie ewentualnie na czerwonych światełkach, pamiętajcie. Nie, nie chodzę do kościoła. Już bardzo dawno, dawno temu. Kiedyś byłem ciągany do kościoła, można byłoby powiedzieć na siłę, ale teraz już nie chodzę. A pan teraz nie prowadzę. Ma pan pupila? Tak, mam kota. Miałem kiedyś fajnego kota dachowego, takiego szarego, takiego siwo-szarego, ale niestety odszedł od nas, nie wiadomo czemu, nie? Siema, cześć Piotr, cześć, cześć, jest pan bezbożnikiem. Możliwe, że tak jest, drogi kolego. To siaczek. Tak, jestem bezbożnikiem najprawdopodobniej. Jeden jest jakiś tam, no jakby to powiedzieć, bardzo wierzący, drugi mniej, a trzeci w ogóle, no to, ale też ile masz lat? Boże, ja mam Kuba Tomporowski. Ty już chyba dawno powinieneś wiedzieć, ile ja mam lat. Nie jesteś tutaj pierwszy raz. Bo już nazywam się Filip. Cześć Filip, pozdrawiam cię oczywiście. Hej, ja wczoraj cię oglądałem. Tylko zgadza się, wczoraj mnie oglądałeś, ja nie mogłem ciebie widzieć. Siema, cześć, cześć. Cześć, nie wiem. Tu, jak nie wiesz? Kuba. No co ty, nie jesteś tutaj pierwszy raz. Łapka, subskrypcja, dzwoneczek. Za mało tego wszystkiego. Ja nie wiem, dlaczego tak mało jest, słuchajcie. Za mało, moi mili.
Ja mam 3 koty, wow, no to nieźle. Kuba 43. Siema, cześć Jakub. A Jakuba chyba pamiętam, ale mogę się mylić. Słuchajcie, muszę sobie drugie okno, więc nikt nie subuje. Nie robisz nic ciekawego. Przeciwnie, wiele osób lubi ze mną rozmawiać. Słuchajcie, każdy szaleniec ma swoich ludzi, którzy pójdą za nim. Kamil Świeczy, cześć, jestem osobą z niepełnosprawnością. Siema, a co wiesz, co to znaczy Pepka? Nie wiem, świnka Pepa? Nie wiem. Ile ma pan lat? 42. Cześć Kamil Świerczy. A co? A jaką masz niepełnosprawność, jeżeli mogę zapytać? Kamil, Kamil. A widzę ci wszyscy, hej, ci wszyscy, którzy już wystrzelali się z magazynku takiego brzydkich słów, złych, niegrzecznych zwrotów, poszli sobie już dawno. No to, ale to tak jest, słuchajcie, tak na początku. Czy Biedrona? Dino, moi mili, Dino. No i nie mogę powiedzieć moi mili, niestety. Ja mogę wam na swój temat powiedzieć, porozmawiać z wami bardzo chętnie, ale moje dzieci to są całkiem inny świat. Jakub. Automatycznie. Siemka, cześć Lucyna. O, Lucyna Gawik. Oczywiście, że Lucyna to już była u mnie na live'ie i to nie raz. Wegetarianinem jest pan? Nie, ja bardzo lubię potrawy mięsne, więc no nie ma szans, żebym został wegetarianinem. Kilka razy robiłem sobie głodówki. Ile pan zarabia? Gdzie zarabiam? Tutaj na YouTubie? Zero. Tak, tyle. Robię to dla samej przyjemności. Siema, nie ma pan... A na pan nie mam Instagrama. Po wczorajszej debacie O matko! Nie znam się na... Słuchajcie, jeżeli o kwestie polityczne, to ze mną też nie porozmawiacie. Dzień dobry. Iska, cześć Iska, pozdrawiam. Znaczy w ogóle was wszystkich pozdrawiam, ale naprawdę ile pan waży? Ile ja ważę? 90 kilogramów. Tak, wiem, trochę dużo jest.
Ale spoko. Taki, mam jakiś tam plan na to. A wieczorem będzie, o, Lucyna. Nie wiem, czy będzie wieczorem, szczerze powiedziawszy. Może się pojawię. Jest ładna pogoda, może wyjdę na dwór, coś tam porobię. Jest on, jak on bezrobotny. Jak on bezrobotny. Nie, Łukasz, nie wiem, co napisałeś, szczerze powiedziawszy. Ale łapka, subskrypcja i dzwoneczek, pamiętajcie. Przepraszam, pytam temat obrączki. No rozumiem, no skoro mam obrączkę, to jak to jest? To muszę iść, do widzenia. Trzymaj się, miłego dnia. Ja też niebawem 6 minut i spadam, a dziś idę na rower i na plac zabaw. No i pięknie. Lubi pan jeść kebaby? No dobra, lubię. Niestety lubię. Pan TikToka. Mam TikToka, ale nie używam. Cześć, cześć. Spada na drzewo. Pan spada na drzewo. Ja kiedyś spadłem z drzewa, słuchajcie, jak byłem mały. <laughs> Więc nie mogę spadać na drzewa, ewentualnie mogę spaść z drzewa. Jak wiesz, to znaczy, bo nie słyszałem, please. Nie wiem, co to znaczy, nawet mnie to nie jest. Siema, zaczarowany świat, a cześć, cześć, co pan myśli o Bitcoin, ogólnie o krypto? Nie znam się na tym. Szkoda, bo mogłem pewnie zarobić. Viva la America, nie wiem, co to jest napisane. Hello, Eryk Sigma, cześć Eryk, pozdrawiam. Łapka, subskrypcja, dzwoneczek. Wszystkiego za mało, za mało, moi mili. Naprawdę, ja nie wiem, co wy robicie. Oglądam tylko, będę pisać tak trochę. Spoko, nie ma problemu, ja spadam, goodbye. Miłego dnia. Baw się dobrze i taka mała propozycja dla tych, którzy kończą dzisiaj oglądanie. Proszę iść na spacer, proszę wziąć kotka, pieska, rodzinę, mamę, tacie i w ogóle, i w ogóle idźcie na spacer, bo naprawdę jest fajna pogoda, może troszkę wietrznie, u nas jest troszkę wietrznie, ale myślę, że warto. Zazdro, tyle słów. Ja mam dużo, właśnie idę z kumplem. No i pięknie, bardzo dobrze, idźcie na spacer, idźcie do parku, nie wiem, pograjcie w piłkę, coś tam. Cześć, cześć, cześć. Na razie 9 łapek, bye, ziom, nara, zaczarowany świat Asi, ziom. No, możecie się do mnie odzywać, ziom. Suba dałem, lajka dałem, dzwoneczek dałem, dziękuję, Eryk Sigma, cześć. A ja jestem alfą i betą, wy jesteście Sigma, ja jestem alfą i betą. No, przypominam. A dobrze, bye bye, ziom. Nara, ziomowa, 4. Kładowy 4. Siema, cześć kładowy, cześć, cześć, cześć. Ja przedwczoraj dostałem drugiego kotka, to nazywa się Olik.
No i pięknie. Tylko pamiętajcie, że po kotach trzeba sprzątać, żeby wasi rodzice tego nie robili, naprawdę, bo wtedy za drzwi zostaniecie wystawieni wy z tym kotem, jeżeli już chcecie mieć zwierzęta. Taka jest moja drobna sugestia, propozycja. Tutaj się coś tam trzyma. O, dobra. Hehehe, co? QSV, siema, cześć, cześć, co to za... No tak, suba dałem, lajka dałem, dziękuję, dziękuję. God, go, goodbye, Galas, boom, coś tam, siema. Łapka, subskrypcja, dzwoneczek. Pamiętajcie z tymi, jak chcecie mieć zwierzątka, to musicie o nie dbać, a nie, że chcemy mieć zwierzątka, ale nie dbamy i nie sprzątamy. Facet z brodą dwie, makwia. Nie używamy takich słów, takich zdań, które mogą być obraźliwe, ok? Korki są grzeczne tylko, no, wiesz co to znaczy? Nie wiem, pieskowe X. Pieskowe X, nie wiem co to znaczy. Zaraz muszę spadać. 2 minuty. Ja chyba pana wczoraj widziałem, możliwe. Albo mnie widziałeś na live'ie, albo widziałeś mnie wczoraj na tym, na moim YouTubie po prostu. 9 łapek w górę. Trochę mało, słuchajcie. 40 osób mnie ogląda. Kilka się... A gdzie jest pan? Jestem w Koszalinie, a pod podstawówkę, albo właśnie jadę po ten. I przyjechałem po moje dzieci, zaraz spadam. Makwa, siema, Kamil Świerczyński, Rucho, Świerczyński Ruchową. 7 jest łapek w górę. Pięknie, dziękuję bardzo. Lucyna Gawik. Ach, dobra, powoli się będziemy musieli rozstać, moi mili. Widzę, że ci, co chcieli się wystrzelać, na początku się wystrzelali i poszli sobie. Kilka niewdzięcznych osób zdusiłem moim magicznym palcem, a ci zostali, którzy chcieli po prostu porozmawiać, posłuchać może. Łapka, subskrypcja i dzwoneczek, pamiętajcie o tym. Chyba że zapomnieliście. Ja chyba pana wczoraj widziałem. Oczywiście, że jutro będzie live o 15:05. Jestem do waszej dyspozycji. Do tak 15:30, coś takiego. Zapraszam was jak najbardziej. Zostawiłem lajkę w górę, bo było 6. Dzięki, dzięki, dzięki. Powiedział cześć. Piotr 3, Piotr 333, siema. <coughs> 11 łapek w górę, już coraz lepiej. Wczoraj miałem 20.
Zaraz będę musiał spadać. No, dobra. 15:30. Moi mili, trzymajcie. Ile pan ma dzieci? Dwójkę. Moi mili, ja wam życzę wspaniałego dnia. Odpoczywajcie po szkole, po pracy. Ma pan prawo jazdy? No mam. Odpoczywajcie po pracy, po szkole. Nie wiem, spotkajcie się z kolegami. Zgadza się. Spotkajcie się z kolegami, z koleżankami, idźcie ze swoją mamą, tatą, z kuzynem, z kuzynką na spacer, dobrze? Młodzież. Mam prawo jazdy. Bez prawa jazdy jeszcze. Nie, przepraszam, jak byłem mały, to moja ciocia miała malucha, to taki mały Fiat, narka. I jeździłem tym samochodem po podwórku bez prawa jazdy. A musiałem go odpalać od tyłu przez silnik było na tak zwanego pilota było odpalanie samochodu. Ale dobra, to kiedyś wam o tym opowiem. Trzymajcie się zdrowo i do zobaczenia. Dziękuję, że jesteście i pamiętajcie, proszę wyjść na spacer. Korzystajcie z pięknej pogody, bo naprawdę niebawem się wiosna skończy. Możliwe, że się lato szybko skończy i znowu przyjdzie ta bardzo brzydka jesień i zima. Do widzenia. Łapka w górę, subskrypcja i dzwoneczek. Do zobaczenia jutro o godzinie 15:05 plus minus minuta. Cześć. Niech moc będzie z wami. Dobra, kończymy ten festiwal.